Co tam robiłaś, Kandelario? Czekałam na pociąg. Nic ci do tego. Powinnaś teraz zajmować się dzieckiem. Doprawdy? To chyba moja sprawa. A moja to opieka nad Mariciuj. Słyszałaś, co powiedział pan Patricio? A ty co? Chcesz zasłużyć na medal? Zrozum. Za to mi płacą. Ale opiekuję się Mariciui także dlatego, że jestem jej przyjaciółką. Nie jesteś niczyją przyjaciółką. I na Twoim miejscu znalazłabym sobie inną robotę. Marichui wkrótce będzie widziała, a Ty nie będziesz potrzebna ani jej, ani nikomu z nas. Co jest? Coś Ci się nie podoba? Mnie? Nie. Skąd że? Jesteś zadowolona, prawda? Tak, bardzo. Lekarz dał mi nadzieję. To dobrze. Co ci jest? Masz zmieniony głos. Coś się stało? Cieszę się z Twojego powodu, ale ścięłam się z Candelarią. z kandelarią. Zmieniła się. Jeszcze nigdy nie zachowywała się wobec mnie tak arogancko. Hmm. Nie przejmuj się. Na pewno jest zazdrosna. Chciałaby się mną zajmować, ale teraz, kiedy opiekuje się też Juanitem, nie może robić wszystkiego. Kiedyś to zrozumie. Hmm? I jest zadowolona, bo ty wkrótce odzyskasz wzrok, a ja stracę pracę. I co z tego? Nie będę potrzebowała opiekunki, ale przyjaciółki zawsze. A tata znajdzie ci inne zajęcie. Czemu milczysz? Lepiej porozmawiajmy o czymś innym. Odzyskasz więc wzrok? Wydaje mi się, że jest nadzieja. Pewnie niedługo mnie zoperują. Fajnie, prawda? Tego ci życzę. Ale na wszelki wypadek, nie rób sobie zbyt wielkich nadziei. Co masz na myśli? Czasami takie operacje się nie udają. I co, Kandelario? Jakie wieści? Moja mała odzyska wzrok. Nie będzie ślepa. Daj mi go. Zobaczymy, jak się zachowa. Chodź do dziadka. Chcielibyśmy usłyszeć więcej szczegółów. Wiesz, jak wyglądają te badania. Doktor był bardzo skrupulatny. I dobrze. Zatem Maria de Jesus może być operowana i odzyska wzrok? Nie tak szybko. To skomplikowany przypadek. Jeszcze dziś doktor zwoła konsylium. A kiedy dostaniemy odpowiedź? Być może jutro. <mum> Maricuj jest pełna nadziei. Jednak dopóki nie poznamy ostatecznej diagnozy, lepiej nie mieć złudzeń. Jestem pewna, że wszystko skończy się dobrze. Gdy doktor mnie badał, chwilami widziałam jakieś błyski, jakby iskierki światła. To chyba ważne, bo powtarzał ten test wiele razy. Wiedziałam, że los nie może być aż tak okrutny. Dość już wycierpiałam. Ale teraz wreszcie wszystko się ułoży. Jeśli ją wyleczą, wybaczy Juanowi Miguelowi. I choć twierdzi, że już go nie kocha, nie bardzo jej wierzę. On będzie nalegał, a ona w końcu się ugnie. Juan Miguel musi być mój. Nie zrezygnuję z niego. W teatrze to ona była górą, za to ja zdobędę Juana Miguela. Chyba już się pan uspokoił. Tak, bo pragnę, by Mariciu była szczęśliwa. Tak sobie myślałam, jak to teraz będzie. Moja mała odzyska wzrok, ale co z panem? To bez znaczenia. Wystarczy mi, że ona będzie szczęśliwa. Przynajmniej wiem, że nie będzie przeze mnie cierpiała. Kiedyś może zapomni, że ją skrzywdziłem. Wie pan co? Martwię się. Wiem, że panią kocha i jestem po pana stronie. Pani Cecilia też. Ona nie jest taka surowa jak jej mąż. Ale i nie chce pana znać, a jej ojciec nie wpuści pana za próg. Musi pan się zebrać w sobie i walczyć. Zobaczymy. Najważniejsze, żeby Mari odzyskała wzrok. Przysięgam, że to mi wystarczy do szczęścia. W jednej chwili moje życie się zmieniło. Bogu, dzięki kochanie. Nie mogę doczekać się jutra. Chcę wiedzieć, jakie wieści przyniesie doktor, choć serce mówi mi, że będą dobre. Masz dobre podejście. Mariciu nie powinna robić sobie nadziei. Dlaczego? Cóż w tym złego? Nic, jeśli są do tego solidne podstawy. Inaczej rozczarowanie jest tym większe. Lepiej chyba, żeby moja córka była zadowolona. Zgadzam się z tobą, ale Anna Julia też ma rację. Nie sprowadzaj mnie na ziemię, tato. Skoro Maria de Jesus jest tak pełna nadziei, my też musimy ją mieć. Wkrótce odzyska wzrok. Dobrze, ojciec powiedział. Bardzo się cieszę i zrobię wszystko, byś odzyskała wzrok. Zapewniam cię, że tego właśnie pragnę najbardziej. Więc Mariciuj została zbadana przez słynnego lekarza? Podobno to znakomitość. Po przestudiowaniu jej przypadku razem z innymi lekarzami zdecyduje, czy można ją operować. Oby to okazało się możliwe, to byłby dla Mariciuj ratunek. Podobno jest bardzo zadowolona i ożywiona. Tak bardzo cierpi. Oby Bóg sprawił, że odzyska wzrok. Nie ma aż tak źle. Jest z mamą, tatą i moim braciszkiem, który ją bardzo kocha. Ale cieszę się, że odzyska wzrok, bo czuję, że wtedy zamieszka z nami. Tak byłoby najlepiej. Lecz nie miej zbyt wielkich nadziei. Lekarze nie podjęli jeszcze decyzji. Zaczekajmy więc na to, co się wydarzy. Nie chciałam Cię zasmucić. Co sprawiłoby ci radość? Pozwolisz mi zrobić sobie manikur? Jeśli to cię ucieszy, zgoda. Potrzebne nam będą jednak przybory. Chcę je zobaczyć. Nie, babciu Mariano, dziękuję. A teraz ręce na stół. Nie ma rady. Ręce na stół. Położę je tutaj. Bardzo proszę.